Mimo tego, że Rockstar nigdzie nie napisał oficjalnie, że nowe D L C nadchodzi tego i tego dnia, to my wszyscy i tak wiemy, że nowe D L C, które wprowadzi rezydencję, dostaniemy już dziewiątego grudnia. Ale zanim to się stanie, mamy swego rodzaju wprowadzenie, zajawki, prezenty, które mają nam umilić oczekiwania. O tym i o paru innych rzeczach opowiem wam w dzisiejszym materiale. Zaczynajmy! Place budowy pojawiły się dwa albo trzy, to zależy jak to interpretować. Pierwszy znajduje się koło Mini Madrazo. Jest tutaj miejsce na jakąś fajną rezydencję. Mamy nawet zdjęcie jej, tak się prezentuje, urywek. Przypomina mocno willę Devina Westona, musicie sami przyznać. Ale jak już ustaliliśmy w jednym z moich poprzednich materiałów, oczywiście to jest bardzo podobny budynek, ale nie willa Devina Westona. Są tutaj pewne szczegóły, na przykład to, że w tle widać obserwatorium. Ten sam budynek, ale nieco inny kadr. Widać tutaj więcej podwórza. Zdecydowanie różni się ono od tego, co mamy u Devina Westona. Macie nawet porównanie, zobaczcie, jaki tutaj jest wąski chodnik, a także jak wygląda ten ogród po lewej. I z powrotem zdjęcie. Widoczna jest diametralna różnica. Znaczy, no może nie jest diametralna. Jest różnica. Tak o. To lepiej tak to zostawmy. Kolejne zdjęcie najprawdopodobniej przedstawia ten sam budynek. No po raz kolejny przypomina mocno Devina Westona, tylko że z tyłu bardziej powiedzmy, od tej strony basenowej. Ale po raz kolejny nie jest to ten sam budynek, bo zauważcie, że co prawda są tutaj elementy wspólne, mamy te schody po lewej są te dziadostwa, takie coraz wyższe. No, wiecie, o co chodzi. I to samo zobaczcie jest u Devina Westona. Tak samo to wygląda, ale y, są różnice. Na przykład y, inaczej są drzewa poustawiane, do tego y, schody nie mają barierki, więc wróćmy z powrotem do tego zdjęcia. I też przy okazji zauważcie, że w środku, co ciekawe, widoczny jest interior. A powinny być jakieś fake, powiedzmy, szyby, które nie pokazują nic w środku. A tutaj mamy interior. Jest to strasznie dziwne. Ciekawe, czy to jest na potrzeby S S-a, czy faktycznie będzie to widoczne. Przy okazji także zauważcie, że na dachu znajduje się raczej helikopter, bo widać jest śmigło helikoptera. Więc możliwe, że właśnie ta rezydencja będzie miała możliwość wylecenia helikopterem od razu. To ma sens. Druga, a może i trzecia willa, to zależy jak Rockstar wykmini, czy będzie jedna potężna, czy dwie mniejsze, znajduje się, proszę państwa, w tym oto miejscu. Jak widać, jest tutaj bardzo, bardzo dużo przestrzeni, ale jest tu przy okazji też strasznie wąsko, więc nie wyobrażam sobie tutaj za bardzo żadnego budynku. Przydałaby się jakaś swego rodzaju wizualizacja, gdyby jakiś moder zrespił tutaj jakiś budynek. A, no tak, zrespił. E, tak się prezentuje budynek, który może tutaj stać. W sensie inaczej, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Budynek na pewno będzie inny, ale daję wam to podgląd, jakiej wielkości budynek może się tutaj zmieścić i w jaki sposób będzie on usadowiony, że tak to powiem. I przy okazji zobaczcie także drugi budynek, więc faktycznie mogą tutaj być dwa budynki postawione.
Albo jeden jakiś taki strasznie potężny. Ja bym wolał chyba tą właśnie drugą opcję, że jeden przepotężny budynek, bo faktycznie, mimo że jest tu dosyć stromo, da się coś tutaj ustawić. Kolejna rzecz, o której warto sobie pogadać, to nowe misje, które są swego rodzaju zapowiedzią nowej aktualizacji. Musimy tam pomóc przy kilku budowach, oczywiście robiąc nieco mniej legalne działalności. Misji jest łącznie trzy i pierwszą z nich odpalacie w tym oto miejscu. Ale jest pewien kłopot. Niektórzy tego znacznika nie mają. I co zrobić w takim wypadku, zapytasz? Odpowiedź jest bardzo prosta. Udajesz się do innego znacznika, który znajduje się na lotnisku. Jest to znacznik Martina Madrazo. Czeka tam na ciebie cutscenka, w której poznasz Fabera, Valentinę, a także Rafa. I to ta trzecia postać będzie cię wprowadzać w rezydencję, więc musisz w jakiś sposób się z nią zapoznać. I właśnie po to jest taka scenka. Nie musisz jakby co kupować myjni, którą on ci poleca, tylko masz się z nim zapoznać. I tylko tyle wystarczy, znacznik już po tych misjach będziesz miał. Jakby co, ja zrobiłem o nich specjalny materiał, gdzie pokazałem, jak te misje zrobić, żeby dostać za nie maksymalną wypłatę, dlatego że one mają specjalne warunki, po których spełnieniu dostajesz więcej kasy. Przy okazji jest premia razy dwa, a dla G T A Plusa razy cztery, więc można całkiem przyjemne pieniądze zrobić. Misje te można odpalać tylko i wyłącznie ze znaczników, ale to nie oznacza, że kiedy zrobisz te trzy misje, to one znikną na zawsze. Znaczy, raczej znikną, kiedy będzie już nowa aktualizacja. Tak one wyglądają, jakby były właśnie limitowane mocno czasowo, ale, ale, mimo tego, że nie można tych misji odpalać z jakiegoś menu, no to można je cały czas powtarzać. Bo kiedy wykonasz pierwszą misję, masz dostęp do misji numer dwa. Kiedy wykonasz misję numer dwa, masz dostęp do misji numer trzy. Ale po wykonaniu jej masz ponownie misję numer jeden. I dwa, i trzy. jeden, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy. I możesz w ten sposób te misje farmić. A podczas premiery razy cztery płacą one całkiem niezłe pieniądze. Aby umilić wam oczekiwania, Rockstar rozdaje prezenty. I są one całkiem srogie. Jest poziom czarny, a także złoty. Zacznijmy od czarnego, który dostaniecie za samo wejście do gry. Jak wchodzisz do gierki, od razu dostajesz te rzeczy do swojej garderoby, ale także jedną rzecz musisz samemu sobie odklikać, że tak to powiem. A więc do twojej garderoby wpada dokładnie czapeczka Santo Capra, koszulka Santo Capra, klapki Santo Capra, a także jeżeli grasz kobietą, no to jest jeszcze sukieneczka. Dodatkowo na twoje konto wpada także oznaczenie, które zwie się monogram sessantanove do Ubermacht Revolter. Powiedz sobie, po co mi to oznaczenie, skoro nie mam samochodu? A no po to, że ten samochód także jest za darmo, więc możesz sobie go odebrać z Legendary Motorsport, a jeżeli nie chce się klikać kilka razy, czyli kupić pojazd, a także zamontować oznaczenie, to możesz po prostu go zabrać sobie z wystawy, gdzie ten pojazd oczywiście też jest darmowy i ma to oznaczenie fabrycznie, powiedzmy, zamontowane. Wszystkie te nagrody macie widoczne także na tym oto obrazku. Cały, powiedzmy, zestawik, łącznie z pojazdem.
Ale, ale, jest tutaj jedna bardzo ważna rzecz. Te rzeczy są za samo wejście do gry między trzynastego listopada a siódmego grudnia. Jest to o tyle ciekawe, że nowe D L C dostaniemy dziewiątego grudnia. Więc te rzeczy raczej powinny być tam dane od trzynastego listopada do ósmego grudnia. A tutaj Rockstar tak jakby wywalił jeden dzień. Dlaczego? Nie rozumiem tego, ale niechaj tak będzie. Przechodzimy teraz do złotego statusu, poziomu, jak zwał tak zwał, który otrzymacie za wykonanie tych trzech misji, o których wam już w tym materiale opowiadałem. Nagrodą za to jest dwa miliony, proszę państwa, zniżki na nieruchomość, a to moim zdaniem oznacza, że Rockstar raczej nie da wam zniżki takiej znaczącej, tylko jakąś taką skromniejszą, która wam troszeczkę pomoże z budżetem, powiedzmy, ale nie kupi nieruchomość za was. Czyli w prostych słowach, powiedzmy, moim zdaniem, jeżeli Rockstar daje zniżkę dwa miliony, to nieruchomość ta nowa rezydencja nie będzie kosztować trzech milionów, nie cztery, tylko kurde więcej. Nie chcę tutaj strzelać liczbami, ale na nieruchomość najtańszą powiedzmy za dwa miliony bym nie liczył, za trzy też bym nie liczył, za cztery też raczej nie. Myślę, że piątka, a może nawet i dziesiątka, mówię tutaj oczywiście o milionach, by się przydała przynajmniej, żeby jakąś z tych nieruchomości kupić. Ale też nie chcę być czarnowidzem i mówić wam, że to będzie kosztować mega duże pieniądze. Ale yy, na pewno nie będzie kosztować trzech milionów. Tego jestem niemal pewny, no bo Rockstar nie dałby dwumilionowej zniżki. Do tego także macie milion za wykonanie tych misji, który dostaniecie po maksymalnie siedemdziesięciu dwóch godzinach od wykonania tych misji. Ja na przykład dostałem już ten hajs, był komunikat, kiedy wchodziłem do gierki, kiedy już wbiłem do samego G T A Online, także dostałem kolejny komunikat i oczywiście potem w gierce, e, też te pieniądze miałem, więc, y, ja dostałem akurat te pieniądze po mniej więcej dwudziestu czterech godzinach, ale wy powinniście dostać po maksymalnie jakby co siedemdziesięciu dwóch. I do tego jeszcze dostaniemy jakiś sweterek rockstarowy, ale wyglądu na ten moment nie znamy, więc zapewne dostaniemy go już kiedy wejdzie nowa aktualizacja. I proszę państwa, to tyle.